Siema wszystkim, z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry Lego Star Wars Skywalker Saga. Słuchajcie, przed odcinkiem jeszcze pozwoliłem sobie trochę poniszczyć, żeby tutaj zdobyć sobie osiemset tysięcy i się udało, więc teraz możemy sobie lecieć do misji, więc właśnie idziemy sobie do misji i po drodze będziemy sobie niszczyć. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i jakiś komentarz i lecimy.
Chcesz pojechać gdzieś hen stąd? A więc już możesz.
A z tym nie możemy, kurczę. A nie, zobaczcie, możemy. Możemy.
Dokąd to się dziś wybierasz?
Świątynia Jedi. Tak.
Miłej podróży!
<laughs> Tego zostawiliśmy, a myślałem, że tak będzie fajnie. Ale tutaj też są jakieś roboty, nie? Czy nie ma? E, nie ma. Tutaj w sumie nawet mało jest do niszczenia. Zobaczcie. Nic tu nie ma praktycznie. No ale cóż, dobra, idziemy. Zgłoś się do Rady Jedi. To idziemy.
Jesteście. Możemy zatem rozpocząć spotkanie Rady Jedi?
Tak, tak, możemy. Dzień dobry, mistrzu Yoda. Kłaniam się osobliwie. O, dzień dobry, Mace Windu, również się kłaniam. E, ciebie, panie, nie znam. Kit Fisto, dzień dobry. Trochę mi wyglądasz na Ahsokę, ale na pewno nie jesteś Ahsoką. To jest Kit... Um, jak on się tam nazywał? Zapomniałem. Okej. Przywitaliśmy się ze wszystkimi, więc kolejne czyste lądowanie.
Przyjmujemy cię, ale nie otrzymujesz tytułu mistrza.
Co? Jak można należeć do Rady i nie być mistrzem?
Usiądź, młody Skywalkerze.
Hmm.
Rada życzy sobie, żebyś meldował o wszystkim, co robi kanclerz. Chcemy wiedzieć, co planuje.
Rozumiem.
Zbadaliśmy wszystkie układy w Republice, ale po generale Grievousie ślad zaginął.
Na zewnętrznych rubieżach ukrywa się.
Ciekawe.
Mistrz Kenobi poleci.
Hm? Zgoda.
Tak.
A co z atakiem droidów na Wookiech?
Yoda wraz z batalionem klonów wesprze Wookiech na Kashyyyku. Niech moc będzie z nami.
Mm. Anakin wściekły jest, no ale cóż.
Komandor Cody melduje się na służbie. Jakie jest zadanie?
Mistrz Yoda sądzi, że generał Grievous ukrywa się gdzieś na zewnętrznych rubieżach. Znaleźć generała Grievousa. Najpierw polecimy na planetę Utapau. Tam zatankujemy i zaplanujemy poszukiwania.
Zrozumiałem.
Utapau. Okej. Mamy tutaj komandora Cody, więc sobie nim zagramy. Utapau. Miasto Pau. Byśmy mogli sobie polecieć w przestrzeń, to byśmy mieli klocki Kyber, bo tam na pewno jest jakaś kometa. Nie mamy obowiązku lecieć w przestrzeń, tylko na miasto. Okej, idziemy porozmawiać. Barbarzyństwo, rozpocząć poziom. Okej.
Witaj, młody Jedi.
Chciałbym założyć w mieście bazę wypadową do poszukiwań generała Grievousa.
On jest tutaj. Dziesiąty poziom. Tysiące droidów bojowych.
Wezwij wsparcie.
Nie potrwa długo, zanim armie Republiki nas tu znajdą. Wysyłam was do układu Mustafar na zewnętrznych rubieżach. Tam będzie bezpiecznie.
Dzień dobry.
<laughs> Jest ten tekst, uwielbiam go. Dzień dobry. Dzień dobry, Obi-Wanie.
Twój ruch.
Walka na, tań na tańce, jo? Ty, no to walka na miecze czy na tańce w końcu? Generał Grievie, Grievous.
Wydaje mi się, że mówi o panu.
Grievous? Okej.
Tak, tak sądzę.
Dobra, walczymy z gościem. Co ty kombinujesz? Aha. Dobra. Okej, unik.
Nic z tego.
Właśnie, nic z tego, gościu. Będzie po mnie tylko wtedy, jeśli się poddamy. Nigdy nie wolno się poddawać. Zapamiętajcie to. Nigdy.
Zdaje się, że ma wsparcie.
Zrozumiałem.
Dobra, atakujemy.
Musi być jakiś sposób, żeby go tutaj ściągnąć.
Tak, tak, tak. Zaraz tam to wszystko zrobimy, tylko najpierw sobie poniszczymy to wszystko. Bo w sumie to jest statek zła, tak? Więc... Znaczy, to jest statek? W ogóle to jest statek, czy to jest jakieś pomieszczenie? Dobra. Może powiem pomieszczenie, bo nie wiem, czy to jest statek, czy to nie jest statek. Okej, może chociaż nam się uda zdobyć... A co ty tam? Droidom kiwasz? Znaczy, droidom? Okej, dobra, to sobie tam kiwaj. Rób tam co chcesz, gościu. Tylko yy, nie przyłączaj się do nich, bo jeśli się przyłączysz, no to będzie niestety, ale słabo. Dobra, ja się to sobie zniszczmy. Do tego, o, do tego można wejść, ciekawe. I co musimy zrobić? Eh, nie wiem, o co chodzi. O co chodzi, to ja nie wiem. O, na, jego, na, na innego hita załatwiamy ich. Ciekawe. Ich też? O kurde, ich też. Ale niestety kombosy nie lecą, więc... Dobra, chyba na razie tutaj nic nie widzę do zniszczenia, ale jeszcze sobie poszukam. Nie, dobra, okej. Strzelaj mi w to, komandarz, komandorze Cody. O, za to też kasa leci, więc... Fajnie, fajnie. Dobra, tam mamy... Trzeba pociągnąć. Ale nie tak chciałem to pociągnąć, ale dobra, okej. Udało się pociągnąć, to się udało. Uuu, o kurczę. No i co? Kolejne ramię stracić, tak? O ile to jest ramię. Dobra. Trójkącik, trójkącik. Mój ulubiony. Dobra. I walcz, generale Grievousie. Dobra. Ty, gdzie uciekasz? Aha. E, robisz się przewidywalny. Genera-, generale.
Jesteś chłopcem na posyłki, Dooku.
Właśnie. Który niestety odszedł. Chociaż w sumie czy niestety. Sobie zasłużył na taki. Chociaż no w sumie nikt nie powinien sobie zasłużyć, nie? Na taki los. Nawet jeśli jest zły do szpiku kości.
Nie możemy stracić Grievousa z oczu.
A, mamy jeden pasek, więc jest spoko. Dobra. Tam widzę, że mamy pieniążki. Więc jest fajnie. Nie droid. Znaczy droid, kurczę. Dobra. Chodź tutaj, komandorze Cody. Na pewno będziemy cię potrzebować. A on tam już jest, okej. To fajnie, fajnie, że tam jesteś. Znaczy, że tu jesteś. Dobra. A tutaj to chyba raczej nie uda nam się. Sorry. Zdobyć prawdziwego Jedi. Bo tutaj mało od tej kasy leży. Co nam zrobiłeś? Aha, otworzyłeś drabinkę, no spoko. No, mało kasy tutaj leży, więc chyba nawet nie będę tutaj aż się tak starać, żeby zdobyć tego prawdziwego Jedi. Jeżeli będziemy mieli mnożnik razy dwa, no to wtedy na pewno na każdym poziomie zdobędziemy sobie tego prawdziwego Jedi. Ale bez tego mnożnika to... Okej, możemy po ścianie się przelecieć. Fajnie. Znaczy przebiec, przebiec. O, co ja mam naciskać? Naciskam kwadrat, ale... Dobra, i co? Gotów na kolejne ramię, żeby stracić? Albo głowę? Nie wiem, co tam stracić teraz, ale... Na pewno będzie to znowu ramię. Zrobisz ten znowu swój atak? No i dobra. Rób sobie tam go. Ale i tak mnie nie pokonasz. Dobra. No i...
Aha, czyli jeszcze... W... Aha, dobra, bo myślałem, że jeszcze będzie walka. A teraz znowu ucieka. Znowu ci. No okej, pokonajmy ich. E, nie są aż tacy mocni. Jak myślałem. Ci to już w ogóle nie są aż tacy twardzi. Dobra, giń. No i super. O, mamy już niebieski pasek, <laughs> nawet nie zwróciłem uwagi. Dobra, a w sumie to po co nam to? Idziemy na górę. To, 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 to. E, co się stało? E, a, okej. <laughs> Okay. Dobra. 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 Sobie właź, komandorze. I co teraz zrobisz? Kurczę, nawet bez... bez trzech rąk mu to nas nieźle idzie.
Musimy wywalić Grievousa przy pomocy ostrzału. Cody, możesz wezwać wsparcie?
Powinno się dać wysłać sygnał z tej wieży komunikacyjnej.
Okej, to tam spróbuj. A my tutaj coś zrobimy. Aha, czyli po prostu coś Cody teraz musi zrobić, czyli wezwać swoją załogę, tak?
Komandorze, ruszaj do tej wieży komunikacyjnej i wyślij sygnał. Potrzebujemy siły ognia.
Dobra, dobra, ale... Wiesz co? Może i sobie zdobędziemy tego prawdziwego Jedi, bo... Dobra. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Czy na dole coś jest? O kurczę. O, to nieźle. Dobra, wiecie co, sobie skoczymy. Zale...
I po co ja skakałem? Dobra, myślałem, że po prostu tam można sobie jakoś wejść. Tam kolejny robot. No szkoda, że z tamtymi nie możemy sobie walczyć, bo byśmy mogli sobie na przykład w nich tam postrzelać, nie? Gdybyśmy znaleźli jeszcze jedną fioletową, nie, mm, fioletową monetę, to by było spoko, nie? No ale cóż, nie ma. Dobra. Hakujemy. Góra. Dół. Góra. Prawo. I tyle.
Wszystkie jednostki. Potrzebujemy wsparcia ogniowego z lata.
Mówi o tobie, Cody.
No właśnie. Teraz o mnie nie mówi, tylko o tobie. A ty co tam czekasz? Okej. Czekaj sobie. Będzie trójkącik? Chodź tutaj na trójkącik, co? Ej, gościu, trójkącik. No kurczę, on zaraz zginie. Nie mamy jeszcze kasy. Całej. A właśnie, że może być. No i tak mało brakuje. O kurczę.
Twój ruch.
I co? Jednak my wygraliśmy na tańce.
Co za barbarzyństwo. Komandorze, powiadom wojsko. Niech przejdą na wyższe poziomy.
Oczywiście.
Czas już nadszedł.
No ładnie.
Anakin, pomóż!
Zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to.
Chciał mnie pan widzieć, kanclerzu.
Tak, najwyraźniej Rada nie docenia w pełni twych talentów.
Wiem, że istnieją sekrety mocy, których nie chcą mi zdradzić.
Pozwól, że pomogę.
Skąd pan zna tajniki mocy?
No i proszę bardzo.
Mój mistrz wszystkiego mnie nauczył, także o naturze ciemnej strony.
Ciemnej strony?
Jest w tobie mądrość, Anakinie. Poznaj siłę ciemnej strony. Siłę, aby uratować Padmę.
Powiem o tym wszystkim Radzie Jedi. Mistrzu Windu, poznałem straszliwą prawdę. Kanclerz Palpatine jest lordem Sithów.
No.
Lordem Sithów?
Będziecie mnie potrzebować, żeby go aresztować.
Wyczuwam w tobie zagubienie, młody Skywalkerze. Poczekaj w komnatach Rady na nasz powrót.
Tak, mistrzu.
No trochę tacy ci barbarzyństwo, trochę ci tacy Jedi są tacy, no... By mogli tam... Przecież Anakin by mógł im pomóc schwytać tego Palpatina całego. No ale, okej. No i zobaczcie, tyle, tyle nam brakowało. Masakra, no ale cóż. Wyzwania poziomów. Poziomu. Nic, nic nie zdobyte. Mini zestaw. Też nic. Nawet nie widziałem tam żadnego mini zestawu. Zrobiliśmy komandora Cody, szturmowiec, szturmowca, batalion jakiś tam, generał Grievous.
Kanclerz Palpatine? Jak to możliwe?
Wiedzieliśmy, że nie wolno mu ufać. Ale jeśli Skywalker mówi prawdę, to jest jeszcze groźniejszy, niż mogliśmy przewidzieć.
Ukrywać się tak długo to wymaga ogromnej siły. Musimy go znaleźć.
Dokładnie, nie ma, że boli. Chociaż w sumie będzie boleć, nie? Tam kogoś tu zaboli. No ale cóż, trzeba go pokonać. Dobra, wiecie co? Odcinek jeszcze trwa dwadzieścia jeden minut, przynajmniej tak mi pokazuje to. To sobie jeszcze poniszczymy. I wtedy kończymy ten odcinek. Byśmy mogli sobie wziąć, sobie wziąć jakiegoś mecha. No ale tu nie ma żadnego mecha, więc trochę taka szkoda. Więc myślę, że już w następnym odcinku będzie nas stać, żeby właśnie ulepszyć te monety i żeby sobie kupić mnożnik razy dwa. Dobra, okej, słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo wam dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, jeśli odcinek wam się spodobał. I subskrypcję, komentarz. No i niech moc będzie z wami.